Większość światowych biopaliw płynnych jest obecnie wykorzystywana w samochodach osobowych i ciężarowych, a nie w samolotach. Pojazdy elektryczne wydają się wiodącym rozwiązaniem dekarbonizacji transportu drogowego. Gwałtownie spadające koszty akumulatorów sprawiły, że samochody elektryczne i coraz częściej ciężarówki stały się konkurencyjne wobec samochodów benzynowych i wysokoprężnych. Zasięgi elektryków budzą jednak dyskusję. Choć coraz lepsze, a według danych producentów to wręcz rewelacyjne, w zderzeniu większą prędkością, większą liczbą pasażerów, a przede wszystkim gorszą pogodą i niską temperaturą potrafią brutalnie sprowadzić na ziemię. Wielu kierowców przekonuje się, że to może optymalne rozwiązanie na jazdę miejską i podmiejską na krótszym dystansie, ale w tak zwaną trasę to już robi się wyzwanie i planowanie trasy bardziej od ładowarki do ładowarki, a nie wprost do celu. Ale kierunek na najbliższe lata wydaje się wytyczony. Perspektywy dla elektrycznego lotnictwa są mniej wyraźne, żeby nie powiedzieć, że mgliste. Potencjalnie loty krótkodystansowe mogą stać się elektryczne, loty długodystansowe będą trudniejsze do elektryfikacji. Opinie ekspertów sugerują, że to wodór jest jedną z możliwych alternatyw dla paliwa lotniczego, ale wciąż daleko mu do szerszego, a co dopiero do komercyjnego wykorzystania. Inną, cieszącą się dużym zainteresowaniem, albo może bardziej wpadałoby powiedzieć wymuszoną na użytkownikach samochodów jest opcją są biopaliwa. I biopaliwa też zaczynają się pojawiać w lotnictwie. Niewielka ilość biopaliw jest już dodawana do paliwa lotniczego w niektórych krajach. W 2023 roku Virgin Atlantic trafił na pierwsze strony gazet, gdy odbył pierwszy lot transatlantycki, napędzany wyłącznie biopaliwami. Dla wielu linii lotniczych biopaliwa są obecnie najpraktyczniejszą opcją dekarbonizacji. Ale ile biopaliwa faktycznie zużywa dziś lotnictwo? Ile potrzeba, aby zastąpić kopalne paliwo lotnicze? I czy popularne źródła, takie jak zużyte oleje kuchenne, kiedykolwiek zaspokoją to zapotrzebowanie? W tym materiale przedstawię, jak wygląda ta perspektywa. Zapraszam. Dla niecierpliwych powiem, że dwie liczby podsumowują obecną sytuację biopaliw i lotnictwa. Po pierwsze, tylko niewielka część światowej produkcji biopaliw jest wykorzystywana na potrzeby transportu lotniczego. Ocenię to tylko około 1%. 3. Większość zużywana jest na potrzeby transportu drogowego. Po drugie, biopaliwa stanowią jedynie bardzo niewielką część paliwa lotniczego. Szacujemy, że około 0,4%. Jednym słowem, dzisiejsze lotnictwo nadal opiera się niemal wyłącznie na paliwie kopalnym. Pomimo lat rozwoju technologii i niekończących się dyskusji o przejściu na bardziej zrównoważone opcje, struktura paliwowa praktycznie od lat się nie zmieniła.
Dwa główne powody. Wciąż niedostosowana technologia napędów lotniczych, ale też, a może przede wszystkim to, że obecnie wszystkie światowe ciekłe biopaliwa mogłyby zasilić zaledwie ułamek floty samolotów. Załóżmy fikcyjny scenariusz, w którym świat już przestawiłby się na niemal całkowitą elektryfikację transportu drogowego. I wtedy wszystkie biopaliwa przestałyby być potrzebne do samochodów, w tym ciężarówek, i mogłyby być przekierowane dla lotnictwa. Czy biopaliwa na świecie zasilałyby każdy samolot? Odpowiedź brzmi nie. Szacuje się, że w 2024 roku świat wyprodukował około 1400 terawatogodzin energii w postaci biopaliw ciekłych. Globalna flota lotnicza zużyła 3932 terawatogodzin. Rachunek jest banalnie prosty. To nieco ponad 1/3 obecnego potencjalnego zapotrzebowania. Odwracając proporcje, oznacza to, że aby zaspokoić dzisiejsze zapotrzebowanie, musielibyśmy prawie potroić globalną produkcję biopaliw przy obecnym zapotrzebowaniu, a w dalszej perspektywie być może o czterokrotnie zwiększyć. Wydaje się dużo nierealne. No cóż, to jest i tak najbardziej optymistyczne założenie. Przeniesienie całego światowego bioetanolu i biodiesla do lotnictwa nie jest zamianą 1 do 1. Produkcja paliwa równoważnego paliwu lotniczemu z biomasy również generuje produkty uboczne, takie jak benzyna ciężka, gaz opałowy czy olej napędowy i wiąże się ze stratami konwersji. W zależności od ścieżki technologicznej prawdopodobnie tylko 30% do 80% z tego trafia do paliwa lotniczego. Zakładając połowę tego przedziału, 50%, lotnictwo będzie miało dostęp jedynie do około 700 terawatogodzin energii. To pozwoliłoby zaspokoić zaledwie 1/6, może 1/5 obecnego zapotrzebowania. Zwiększyć produkcję roślin w biopaliwach? No cóż, należy pamiętać, że co najmniej 32 miliony hektarów, obszar mniej więcej wielkości Niemiec, jest już wykorzystywane do produkcji biopaliw płynnych. Biorąc pod uwagę obecny skład uprawianych przez nas roślin biopaliwowych, potrzebowalibyśmy od 3 do nawet 6 razy więcej powierzchni pod takie uprawy. Tak nawet 6 razy więcej niż powierzchnia Niemiec. I to na teraz, bo potem jeszcze więcej. Prognozy wskazują, że popyt na lotnictwo będzie nadal rósł, w jakim stopniu będzie to zależało od trendów w zapotrzebowaniu na podróże lotnicze i poprawy efektywności samolotów. W przeszłości wzrost efektywności był imponujący, ilość paliwa spalanego na pasażero kilometr spadła o ponad 60% od 1990 roku. Nie zmienia to faktu, że nadal jedną z głównych wad biopaliw produkowanych z roślin jadalnych jest powierzchnia zajmowana przez nie. W dodatku ich uprawa na żyznych glebach wiąże się z wysokim kosztem alternatywnym, gdyż ta sama powierzchnia, ta sama ziemia mogłaby zostać wykorzystana do produkcji żywności lub oddana do regeneracji przez naturę. Jest inny pomysł. Potencjalnie istnieje jedno źródło biopaliw, które pozwala uniknąć tego problemu.
Zużyte oleje i tłuszcze kuchenne, czyli pozostałości głównie po olejach roślinnych i tłuszczach zwierzęcych. Ponieważ są to odpady, wykorzystują one zasoby, które w przeciwnym razie musiałyby być zagospodarowane i utylizowane. Wiele wczesnych prób z biopaliwami lotniczymi opierało się na tych źródłach odpadów i się sprawdzało. Ale czy nawet ze wsparciem zużytych surowców ich ilość i jakość pozwolą na to, że kiedykolwiek będą one w stanie zapewnić znaczącą część globalnej energii lotniczej? Ilość olejów i tłuszczów odpadowych wytwarzanych na całym świecie jest niepewna. W najnowszym raporcie Agricultural Outlook OECD oraz FAO oszacowały, że globalna produkcja olejów i tłuszczów odpadowych wyniesie około 25 milionów ton w 2023 roku. Przetworzone na paliwo lotnicze mogłoby to zapewnić maksymalnie około 150 terawatogodzin energii, zaledwie 4% obecnego zapotrzebowania lotnictwa. I to zakładając, że wszystkie oleje odpadowe na świecie trafia do lotnictwa. Więc jest to bardzo mocno teoretyczny, maksymalny i raczej nierealny pułap. Podsumowując, biopaliwa mogą zaspokoić niewielką część zapotrzebowania lotnictwa, ale nie pokryją całego zapotrzebowania. Jest niezwykle mało prawdopodobne, aby cała światowa flota lotnicza mogła być napędzana biopaliwami. Przy obecnych uprawach i technologiach kukurydzy, uprawach cukru, olejach roślinnych i odpadowych, ich łączna globalna podaż biopaliw musiałaby wzrosnąć niemal trzykrotnie, a musiałaby w całości zostać przeznaczona na transport lotniczy. Poza tym kwestia pieniędzy. Zastąpienie paliw lotniczych biopaliwami jest droższe, co również zmniejsza prawdopodobieństwo potencjalnej transformacji w tym kierunku. Biopaliwa mogą przyczynić się do dekarbonizacji lotnictwa, ale tylko w ograniczonym zakresie. Każda wiarygodna droga do głębokiej redukcji emisji będzie wymagała innych technologii, takich jak wodór i elektryfikacja, aby pokryć to, czego biopaliwa nie są w stanie osiągnąć. To tyle dzisiaj ode mnie. Dziękuję za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że był interesujący. Pozdrawiam. Cześć.